Witam Państwa w Patronach naszych ulic. Dzisiejszy odcinek poświęcimy księdzu Stanisławowi Brzósce, naczelnemu kapelanowi wojsk powstańczych, ostatniemu powstańcowi styczniowemu, generałowi, a przede wszystkim jednemu z największych bohaterów ziemi łukowskiej. Zapraszam. Stanisław Brzóska urodził się 30 grudnia 1834 roku w Dokudowie w okolicy Białej Podlaskiej. Wywodził się z podlaskiej gałęzi starej mazowieckiej rodziny szlacheckiej. Był synem Marcelego i Karoliny Enskajtówny. Po ukończeniu gimnazjum w Białej Podlaskiej rozpoczął w 1851 roku studia medyczne na Uniwersytecie w Kijowie. Jednak z niewiadomych przyczyn przerwał naukę i powrócił na Podlasie. W 1854 roku wstąpił do seminarium w Janowie Podlaskim, które ukończył 4 lata później. Wtedy skierowano go do Sokołowa Podlaskiego, gdzie został wikarym. Wtedy poznał m.in. Władysława Rawicza, właściciela majątku Grochów, który podczas powstania styczniowego był naczelnikiem cywilnym województwa podlaskiego. W 1860 roku księdza Brzóskę przeniesiono do Łukowa. Tu także pełnił funkcję wikarego. Miał jednak pomocnika w osobie młodego księdza Kożuchowskiego, który z kolei był spokrewniony z sołtysem Bielińskim z Sypytek. W 1861 roku ksiądz Brzóska działał już w różnych podziemnych antycarskich organizacjach. Szerzył idee niepodległościowe wśród chłopstwa. Szczególnie swoje poglądy przedstawiał w swoich słynnych kazaniach, na które przychodziły naprawdę duże tłumy łukowian. W tych kazaniach głosił często ideę o tym, że według planu Bożego każdy naród przypisany jest do jakiejś ziemi. Jego msze zaczęli obserwować tajni agenci carscy. W niedzielę 10 listopada 1861 roku na nabożeństwie pojawili się oficerowie stacjonującego w Łukowie Kostromskiego Pułku Piechoty. Rosjanie zaczęli podburzać i prowokować wiernych. W pewnym momencie Stanisław nie wytrzymał i nawiązując do przypowieści o pszenicy i kąkolu, zaczął opowiadać o złym ziarnie rzuconym przez diabła.
Przez oficerów, którzy byli obecni na mszy, ta przypowieść została odebrana jako bezpośredni atak. 27 listopada ksiądz Brzóska został aresztowany przez radzyńskiego komendanta żandarmerii Chwoszczańskiego pod zarzutem podburzania wiernych w duchu religijno-patriotycznym. Stamtąd został przewieziony do Siedlec, gdzie trafił pod polowy sąd wojenny. 10 grudnia został skazany na 2 lata więzienia, jednak namiestnik Lüders zmienił karę na 1 rok. 30 stycznia 1862 roku księdza Brzóskę zamknięto w twierdzy zamojskiej. Jednak dzięki interwencjom władz kościelnych został zwolniony po zaledwie 3 miesiącach. Po odsiadce powrócił do swojej łukowskiej parafii, lecz został poddany nadzorowi policji. Nie przeszkodziło mu to jednak w dalszych działaniach konspiracyjnych. Jesienią 1862 roku ksiądz Brzóska został mianowany konspiracyjnym naczelnikiem miasta Łukowa. Rozpoczął przygotowania do wzniecenia powstania, gromadząc fundusze, broń, szkoląc ochotników i roznosząc ulotki. Od listopada 1862 roku do października 1863 łukowskim powstańcom udało się zebrać 200 dubeltówek, 2 pistolety, kilka sztuk pałaszy i szabel oraz proch. Chrzest bojowy ksiądz Stanisław Brzóska przeszedł w nocy 23 stycznia 1863 roku. Wraz z 40 sprzymierzonymi uderzył na dwie kompanie kostromskiego pułku piechoty. W łukowskich koszarach stacjonowało wtedy około 400 żołnierzy. Wkrótce do żołnierzy Brzóski dotarł Gustaw Zakrzewski wraz ze swoimi powstańcami i przejął dowodzenie nad akcją. Zaskoczeni Rosjanie wycofali się z części miasta, jednak powstańcom nie udało się zdobyć koszar. W wyniku tej bitwy po stronie rosyjskiej zginęło 4 żołnierzy i 20 zostało rannych. Natomiast straty po stronie powstańców wynosiły 3 zabitych i 3 rannych. Po bitwie w Łukowie ksiądz Brzóska jako zdekonspirowany powstaniec musiał opuścić miasto. Dołączył do oddziału pułkownika Walentego Lewandowskiego, wojskowego naczelnika wojewódzkiego. 7 lutego 1863 roku wraz z nim uczestniczył w przegranej bitwie pod Siemiatyczami. W marcu jego oddział brał udział w bitwach pod Sosnowicą i Woskrzenicami. Ksiądz Brzóska został ciężko ranny podczas jednego ze starć. Rekonwalescencja trwała aż do czerwca 1863 roku.
Wtedy to odnalazł księdza specjalnie wysłany do niego komisarz Rządu Narodowego, Skotnicki, i wręczył mu nominację na naczelnego kapelana wojsk powstańczych w randze generała. Po powrocie do walki Stanisław został mianowany dowódcą 100-osobowego oddziału kawalerii. Walczył m.in. pod Wyrykami, Urszulinem i Sławatyczami. W lipcu powstańcom udało się rozbić Rosjan pod Domaczewem. Po bitwie pod Fajsławicami 24 sierpnia ksiądz Brzóska zapadł na tyfus. Początkowo przetrzymywano go w Różance nad Bugiem, potem przetransportowano do Łukowa. Jednak w obawie przed wykryciem przewieziono go do dworu szlachcica Lewito w Kępkach. Tam przebywał już do pełnego wyzdrowienia. Zimą na przełomie 1863 i 64 roku za pomocą swego wiernego adiutanta Wilczyńskiego ksiądz generał odtworzył swój zbrojny oddział. Jednak po 2 marca 1864 roku, kiedy car ogłosił reformę uwłaszczeniową chłopów, dodatkowo nękany przez Rosjan oddział kapelana zaczął topnieć w oczach. We wrześniu 1864 roku ostatni powstaniec, uchodzący już za postać legendarną, miał pod swym dowództwem oddział liczący około 40 ludzi. Rosjanie, mimo że nie szczędzili ani sił, ani środków, nie mogli go dalej złapać. W kwietniu podjęto decyzję o przeniesieniu się do Puszczy Jata, skąd mogli nękać wojska zaborcze aż do września 1864 roku. Właśnie znajdujemy się w rezerwacie Jata, w miejscu, gdzie Stanisław Brzóska ukrywał się wraz ze swoimi podopiecznymi. W listopadzie podjęto decyzję o przeniesieniu się w okolicy Sokołowa Podlaskiego, gdzie mogli liczyć na pomoc tamtejszych mieszkańców. W jego oddziale pozostało już wtedy tylko 10 osób. Legenda o księdzu Brzósce wciąż narastała. Mówiono niekiedy, że kule się go nie mają, a samo jego imię siało postrach wśród kozaków, którzy uważali go za świętego, a czasami nawet czarnoksiężnika. W styczniu i lutym 1865 roku ksiądz Brzóska ukrywał się już tylko w towarzystwie Wilczyńskiego i bezskutecznie wciąż próbował nawiązać kontakt z rządem narodowym. Ukrywali się we wsi Krasnodęby Sypytki w domu sołtysa Bielińskiego. W kwietniu 1865 roku Antonina Konarzewska, związana z oddziałem Brzóski, odpowiedzialna za kontakt z rządem narodowym, została schwytana przez Rosjan I na torturach ujawniła miejsce ukrycia księdza Brzóski oraz jego najwierniejszego kompana Wilczyńskiego. 29 kwietnia zostali aresztowani. Zakutych w kajdany pod mocną eskortą przetransportowano do Sokołowa. Wieść o przywiezieniu ostatniego powstańca bardzo szybko rozniosła się po mieście. Zorganizowano wielką manifestację mieszkańców miasta pod sokołowskim więzieniem, za którą ci zostali ukarani kontrybucją. Z Sokołowa więźniów przetransportowano do Cytadeli Warszawskiej, gdzie do 14 maja trwało śledztwo. Ksiądz Brzóska został oskarżony między innymi o wygłoszenie w Łukowie podburzającego kazania w czasie początków nieporządków, które wybuchły w Królestwie Polskim w 1861 roku, o udział w powstaniu, walkę przeciw wojskom cesarskim, dowodzenie własną bandą i usiłowanie przedłużenia powstania. Nocą 23 maja powstańców przewieziono z powrotem do Sokołowa. Jeszcze tego samego dnia zawiesili na szubienicy. Jako pierwszy zginął Franciszek Wilczyński. Potem pętlę zarzucono na szyję księdza generała. Zanim kat zacisnął sznur, ksiądz Stanisław Brzóska krzyknął do kilkunastotysięcznego tłumu: Bracia i siostry, ginę za naszą ukochaną Polskę. Dalsze słowa zagłuszył werbel. Był ostatnim walczącym powstańcem. Po jego zatrzymaniu władze zaborcze mogły ostatecznie ogłosić koniec rebelii. Po egzekucji ciała przewieziono do twierdzy brzeskiej, gdzie po kryjomu pochowano w jednej z fos.